To co, możemy jechać, skarbie? Dobra, to uważaj i za pierwszym razem nie szarżuj. No to jedź. Ja za tobą, no. No spokojnie, spokojnie. Jak potrzebujesz usiąść, to sobie usiądź. Nie przejmuj się. Jak potrzebujesz nogi poprawić, to sobie możesz usiąść spokojnie. No, to są takie hopeczki, to musisz uważać. Pamiętaj też o hamowaniu, jakbyś jechał za szybko. Nie musisz pedałować, staraj się nie pedałować. No, pamiętaj o hamulcu, pamiętaj. Nie ma co za szybko jechać też. No, tu musisz podpedałować. Podpedałuj. No, bo jechałeś za wolno. Dobra. I uważaj. Hamuj, hamuj. Musisz hamować z górki. Staraj się na stojąco, skarbie. Nie musisz szybko jechać. No, musisz uważać. Pamiętaj o hamowaniu. Nogi równo. Na stojąco nie pedałuj. Rewelacja. Tu możesz sobie podpedałować, bo jest troszkę pod górkę. Super. Możesz sobie podpedałować troszkę. I uważaj, w zakrętach nie pedałuj. Jak jedziesz w dół, to nogi równo trzymaj. Bo jak masz nogi równo, to wtedy o nic nie zahaczysz. Hamuj, hamuj teraz, hamuj, bo tu będzie ostro. Super. Bardzo ładnie. Super.
Mogę na filmie?
Cały czas. Będziesz miał filmik w domu.
Jak jest z górki, to sobie przyhamuj. Super. Uważaj, to najlepiej na stojąco przejedź, bo są hopeczki. Hopa, hopa. To jest taki pump track, tylko w lesie. Super. Rewelacja. Świetnie. No, uważaj, uważaj. Pamiętaj o hamowaniu też, jak trzeba. Skręcamy. Super. Rewelacja. No. Tu prosto, prosto, prosto. Dobrze jechałeś. Okej. Czekaj, misiu, na mnie. Zatrzymaj się jeszcze. Dobra. Możesz jechać. Świetnie. Kałużami się nie przejmuj. Super. Wow. Bardzo ładnie. I tutaj już kończymy trasę. Okej, czekaj, uważaj, bo korzenie. Super.
Ładny jesteś.
Bardzo ładnie. To co, jedziemy jeszcze raz do góry?
A nie śmieję się.
<laughs> Ale ja cię wyciągnę na górę.
Ale jeszcze nie wiem.
No to dobra, to jedź w lewo.